Ten skrytobójca wygląda dość niepozornie. Zupełnie nie ma zębów i spokojnym krokiem przemierza dżunglę i równiny z nosem przy ziemi, wciąż czegoś szukając. Nie wygląda na seryjnego mordercę, a tymczasem to bezwzględny drapieżnik, którego ofiarami codziennie padają tysiące żywych organizmów. Słowa drapieżnik zwykliśmy używać raczej w stosunku do krwawych mięsożerców, a tymczasem z biologicznego punktu widzenia mrówkojad eksterminujący dziennie 35 tysięcy malutkich owadów jest takim samym drapieżcą jak lew, wilk czy orzeł. Jeżeli wziąć pod uwagę liczbę ofiar, które zjada, to wręcz kompletnie pogrążyłby inne drapieżniki. W naturze nie o liczby jednak chodzi, lecz o skuteczność i dostosowanie do środowiska. Mrówkojad wielki wyspecjalizował się w bardzo wąskiej dziedzinie, ale osiągnął w niej prawdziwe mistrzostwo świata. Zobaczcie sami. Zapraszam na odcinek o mrówkojadzie. Żywić się mrówkami? To z jednej strony może wydawać się całkiem trafny pomysł. Jest ich mnóstwo. Mrówki przewyższają ludzkość nie tylko pod względem sumarycznej liczebności, ale także pod względem sumarycznej masy. W naszej strefie klimatycznej mrówek jeszcze nie jest tak dużo, ale kto był w tropikach, zwłaszcza w Amazonii, ten wie, że mrówki i termity są tam prawdziwym utrapieniem. Są ich miliony. Problem w tym, że choć owady te są pożywne i bogate w substancje odżywcze, to jednak są mikroskopijnej wielkości i aby zwierzę wielkości mrówkojada mogło się nimi pożywić, musiałoby ich zjeść ogromne ilości, czego mrówki oczywiście nie będą ułatwiać. Choć wiele zwierząt chętnie by się nimi pożywiło, to jednak uczynienie z tych owadów głównego źródła pożywienia daleko wykracza poza możliwości większości dużych zwierząt. Tylko mrówkojad jest w stanie bez żadnego problemu podołać temu wyzwaniu. Aby jednak osiągnąć ten cel, musiał podporządkować mu praktycznie całą swoją anatomię, bo tylko w ten sposób ze zjadania mrówek można uczynić sposób na życie. Łapanie pojedynczych mrówek nie ma oczywiście sensu, bo wydatek energetyczny przeznaczony na ich poszukiwanie mógłby w tym wypadku przekroczyć zyski. Należy skoncentrować się na skupiskach owadów, czyli na ich gniazdach zwanych mrowiskami, czy w przypadku termitów termitierami. To tam, w wąskich korytarzach, żyje wystarczająco dużo owadów, by się nimi najeść. Do rozwiązania pozostaje jeszcze tylko problem wydostania ich stamtąd. Jak to zrobić? Nawet szympansy korzystają czasem z bogatego źródła białka, jakim są termity, i one także stanęły przed tym dylematem. Jako jedne z najinteligentniejszych zwierząt świata całkiem dobrze sobie z nim poradziły. Do wydostania termitów szympansy używają narzędzia w postaci specjalnie spreparowanego patyczka, dzięki któremu za jednym razem wydostają wiele owadów. Termity atakują włożony do ich gniazda patyk, przyczepiając się do niego, dzięki czemu łatwiej je wyciągnąć.
Mrówkojad co do zasady stosuje tę samą metodę, z tym że rozwiniętą do perfekcji. Za narzędzie do wydobywania owadów służy mu język, którego długość dochodzi do 60 cm. Dzięki niemu zwierzę może swobodnie penetrować wąskie korytarze mrowiska czy termitiery i to we wszystkich kierunkach. Język pokryty jest lepką śliną i wysuwa się ponad 2 razy na sekundę, od razu umieszczając pochwycone owady w podłużnej, pozbawionej zębów jamie gębowej. To bardzo wydajny system. W porównaniu z nim poczynania szympansów to zaledwie dziecinne igraszki. Co ciekawe, mrówkojad przy pojedynczym mrowisku spędza niewiele czasu i nigdy nie niszczy go w całości. Po pierwsze dlatego, że mrówki szybko dostrzegają intruza i wystawiają specjalne oddziały żołnierzy atakujące mrówkojada. Dłuższe żerowanie staje się więc uciążliwe, a nawet bolesne. A po drugie, taka strategia jest korzystna dla samego mrówkojada także z innego powodu. Nieznacznie zniszczone mrowisko szybko zostaje odbudowane i wkrótce można przyjść do niego ponownie w odwiedziny. A zatem jest to jakby forma uprawy mrowisk. Tak naprawdę eksterminacja całych mrowisk nie leży w interesie mrówkojada. Mrówkojady ze swoim dziwacznym, nietypowym wyglądem są bardzo atrakcyjnymi zwierzętami, chętnie oglądanymi w ogrodach zoologicznych. Na wolności występują w Ameryce Południowej. Są zagrożone wyginięciem, więc populacja żyjąca w niewoli ma nie tylko stanowić atrakcję dla zwiedzających, ale przede wszystkim służyć rozmnażaniu i powiększaniu światowej populacji tych coraz rzadszych zwierząt na wypadek całkowitego ich wymarcia na wolności. Początkowo utrzymanie mrówkojadów w ogrodach zoologicznych stanowiło ogromne wyzwanie. Problemem było oczywiście wyżywienie tych zwierząt. Zapewnienie 30 tysięcy mrówek dziennie dla jednego osobnika jest na dłuższą metę niemożliwe, dlatego mrówkojady dawniej były rzadkością w ogrodach zoologicznych. Każdy ogród zoologiczny chcący trzymać te zwierzęta musiał wypracować sobie własny sposób ich alternatywnego żywienia, gdyż uniwersalne metody nie zawsze się sprawdzały. Zwłaszcza osobniki schwytane na wolności nie chciały się przestawić na sztuczną karmę. Płocki ogród zoologiczny swego czasu znany był w Europie z hodowli mrówkojadów olbrzymich. Z problemem wyżywienia tych zwierząt ogród mierzył się w latach 60. ubiegłego wieku, kiedy to dostarczono do niego pierwszego dzikiego mrówkojada. Korzystając z doświadczeń innych ogrodów zoologicznych świata, próbowano go karmić zmiksowaną, wieloskładnikową karmą, ale mrówkojad nie chciał jej pobierać i stopniowo opadał z sił. Ówczesny dyrektor ogrodu zoologicznego w akcie desperacji zapakował mrówkojada do samochodu i zawiózł go do lasu w poszukiwaniu mrowisk. Ta nietypowa metoda okazała się skuteczna i po kilkunastu takich wyprawach mrówkojad zaczął wracać do formy, a z czasem zaczął także pobierać pokarmy przygotowane sztucznie, które ciągle udoskonalano.
Dziś, po wielu latach eksperymentów w ogrodach zoologicznych świata, wiadomo już, jakie składniki najlepiej sprawdzają się w zmiksowanej mieszance. W skład papki wchodzą mięso, jaja, owoce, karma dla psów, karma dla ryb akwariowych, miód, płatki owsiane, a nawet jeszcze inne dodatki. Tą pożywną miksturę po zmieleniu w mikserze umieszcza się w specjalnych tubach, a tuby umieszcza się w sztucznych konstrukcjach przypominających termitiery dla uzyskania jak najbardziej naturalnego efektu. Co ciekawe, do mieszanki dodaje się także trochę ziemi, gliny bądź torfu. Oczywiście nie na złość mrówkojadom, ale po to, by skład pokarmu w jak największym stopniu przypominał ten pokarm, który zwierzęta pobierają na wolności. W naturze wraz z mrówkami mrówkojady pochłaniają grudki ziemi, z której zbudowane jest mrowisko. Termitiera z kolei w większym stopniu składa się z gliny. Układ pokarmowy mrówkojada nawet nie tyle toleruje takie składniki, co wręcz ich potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania. Aby zachować zwierzę w dobrej kondycji, należy mu zapewnić warunki jak najbardziej zbliżone do naturalnych. Ta metoda zawsze doskonale sprawdza się w sztucznej hodowli zwierząt. Wiadomo, że mrówkojady dobrze pływają. Zaobserwowano także, że w naturze często się kąpią. Widać, że kąpiel sprawia im przyjemność i być może spełnia ona także jakąś ważną funkcję. Choć nie wiemy jeszcze do końca, co to za funkcja, to ogrody zoologiczne na wszelki wypadek starają się zapewnić mrówkojadom miejsce do kąpieli. Zresztą nawet jeżeli zwierzęta kąpią się tylko dla czystej przyjemności, to już jest to wystarczający powód dla ogrodów zoologicznych, by zadbać o basen dla mrówkojadów. Każdy, nawet najmniejszy czynnik może przełożyć się potem na sukces reprodukcyjny mrówkojadów. Wróćmy jeszcze do samego niezwykle charakterystycznego wyglądu mrówkojada. Na jego całościowy obraz składają się trzy główne elementy. Po pierwsze, nietypowy wąski i podłużny pysk. Jego funkcję już znamy. Jednak na ten nietypowy obraz mrówkojada w równym stopniu co pysk składa się także niezwykle bujny ogon. Jego funkcja jest również bardzo istotna. Ogon ten spełnia funkcję termoizolacyjną podczas chłodnych nocy i poranków. Mrówkojad okrywa się nim w czasie snu niczym kołdrą. Barwa ogona nawiązuje do barwy ziemi czy ściółki, dzięki czemu doskonale sprawdza się jako kamuflaż. Mrówkojad do snu układa się w niewielkim zagłębieniu, gdzie po zwinięciu się w kłębek i po przykryciu rozłożystym ogonem jest trudny do zauważenia przez drapieżniki.
Ostatnim elementem charakterystycznej sylwetki mrówkojada są jego długie nogi i charakterystyczny sposób poruszania się. Mrówkojad chodzi na tak zwanych knykciach, czyli jakby na pięściach. Z tego samego sposobu poruszania się korzystają duże małpy naczelne, jak szympansy i goryle, ale korzystał z niego także wymarły leniwiec olbrzymi. Zarówno leniwiec olbrzymi, czyli megaterium, jak i mrówkojad wielki wykształcił bardzo duże pazury. Mrówkojad korzysta z nich w trakcie rozkopywania mrowisk oraz termitier. Dzięki temu, że są podwinięte w trakcie poruszania się, są zawsze bardzo ostre i nie tępią się podczas chodzenia. Pazury te stanowią także doskonałą broń przed drapieżnikami. Mrówkojad przy ich pomocy skutecznie potrafi obronić się przed jaguarem, a być może także potrafił obronić się przed wymarłym smilodonem. Mrówkojad wielki żyje w Ameryce od milionów lat i w przeszłości jego drogi na pewno krzyżowały się z wymarłymi kotami szablozębnymi, które wymarły zaledwie przed 10 tysiącami lat. Na koniec jeszcze jedna ciekawa cecha mrówkojadów. Otóż noszą one swoje młode na plecach. I nie chodzi tu tylko o wygodę, ale także o bezpieczeństwo zarówno młodego, jak i matki. Młode ma to samo ubarwienie oraz tą samą strukturę futra co matka, przez co matka z młodym na plecach zlewa się w jeden duży organizm. Nawet te charakterystyczne pasy boczne idealnie pasują do siebie, zlewając się w jedną całość. Przez co w oczach drapieżnika samica z młodym wygląda jak jedno duże zwierzę, któremu lepiej zejść z drogi. Mrówkojad wielki to bez wątpienia jedno z najdziwniejszych i najbardziej osobliwych zwierząt świata. Cała jego inność wynika przede wszystkim z jego nietypowego pokarmu, który stanowią głównie mrówki, a w mniejszym stopniu także termity. Co ciekawe, również w naszym kraju żyje zwierzę, którego główny pokarm stanowią mrówki. To dzięcioł zielony. Pięknie ubarwiony ptak, a do tego prowadzący osiadły tryb życia, więc możemy go zobaczyć w Polsce przez cały rok. Jednak częściej go usłyszymy. Dzięcioł zielony zimą rozkopuje mrowiska, by dobrać się do swojego ulubionego pokarmu. On również posiada bardzo długi język. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.